Siemano widzowie, witam was w 73. odcinku serii Sprawy Gangów. No, w ostatnim odcinku kupiliśmy samochód. Nie wiem, czy ten samochód jest gotowy. Zobaczymy, czy dzisiaj po niego pojedziemy, czy jutro kasę sobie weźmiemy, tylko coś czuję, że ten samochód będzie wyglądał jak będzie wyglądać. Coś czuję, że będzie różowy. Najwyżej zmienimy mechanika i nie Max nam będzie naprawiał samochody i je ogarniał, tylko weźmiemy sobie jakiegoś nowego mechanika i trudno. No ale co widzowie? Co ja wam mam do powiedzenia w sumie? No, tak jak obiecałem wam, przez to, że mi się ten komputer zepsuł, było daily 3-dniowe. Skończyło się już i wracamy do normalnego stanu. Już wróciliśmy w sumie do normalnego stanu, czyli odcinki będą co trzeci dzień. No i co? Wszystkie linki macie widzowie w opisie. Wszystkie linki, jakie tam wam są potrzebne w sumie. Zapraszam do komentowania. Na każdy komentarz odpowiadam, albo przynajmniej staram się odpowiedzieć, chociaż tych komentarzy nie ma dużo, więc odpowiadam zawsze na każdy. Więc jak macie jakieś pytania, to śmiało zapraszam. Albo napisać do mnie na Discordzie, po prostu wejść na naszego Discorda. No i tam mnie znajdziecie po prostu. Możecie do mnie napisać, jeżeli ktoś ma jakieś pytanie. No i co widzowie? Zapraszam do subskrybowania kanału z dzwonkiem oraz zostawienia łapki w górę. No i co widzowie? To chyba wszystko, więc bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania.
Siema!
Siema, co z tym samochodem moim?
No a Max jeszcze robi, tam dopiększa.
No co tego się obawiam, no dobra.
Mhm. A i tak w ogóle to wiesz, że Losi chcieli nam dzielnicę odbić?
W sensie którą? Tą tu? Nie.
Tą, nie, Marabundy.
A tamtą, no i co?
No, byłem tam, walczyłem, to nie? I jeszcze Wagosów poprosiłem o pomoc. Obroniliśmy to. I teraz trzeba by było trochę tak, no, się odpłacić.
No to jakiś magazyn jeszcze im został?
No. Został.
Gdzie?
I w Grapeseed.
No to dawaj, co? Bierzemy jakiegoś Maxa, Marka, Jacoba?
Marek jest chyba w pokoju w Menelni.
No to jak jest, to dawaj, jak nie, to sami jedziemy. Ja idę maskę ubrać, kamizelkę sobie pod tą koszulę wezmę i jedziemy.
No. Dobra.
Dobra widzowie, czyli nas zaatakowali ilości. No cóż, trudno. Znaczy trudno. Dobrze, że Robert obronił, tam pewnie z młodziakami jeszcze i z tymi wagosami. No i co widzowie, no lecimy po prostu, no ja się przebieram i widzimy się zaraz w sumie. Dobra widzowie, broń mamy, ten pistolet jest na wykończeniu, więc tylko tak.
Jeszcze się przebiera. Za chwilę wyjdzie.
Dobra.
Księżniczka.
Czym jedziemy? Jakim autem?
Suwem. Najbardziej, no, odpowiednie na tą akcję.
No to dawaj. No co widzowie, no to jedziemy. Tu nie wiem, gdzie jest ten magazyn, bo no, Robert chyba nie mówił.
Kurwa, podbiegnę.
No i co no. Zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Widzę, że auta wszystkie stoją. On w sumie też to swoje sportowe przemalował, widzę. Albo Max mu przemalował, bo to jest różnie w sumie, a to na jedno wychodzi.
Jadę na parking.
Dobra.
Kurwa, widać, że baba.
Kurwa, co ci ludzie robią?
A nie, to jakiś ciurny. Kurwa, podjadę bliżej, żeby widział, że tutaj jesteśmy. Powiedział, że... O, idzie.
No.
No dzień dobry, wreszcie.
Dobry dzień.
Dobry, dobry.
No to teraz jedziemy.
A proszę mnie wtajemniczyć, co robimy?
Magazyn lostów.
A, no to tyle mi wystarczy.
A to co to zaznaczyliście?
No.
No to on zaznaczył.
Ja nie zaznaczyłem.
No to... A to nie
Ja nie wiem.
Jedziemy na farmę starych braci Onili.
wiem.
Już ich tam nie ma, bo umarli, ale...
I co, ilości to przyjęli?
No lości. Onilowie se zebrali ten, zdechli. I wszyscy bracia się, no, też zabrali. No i se lości przejęli.
Okej, no chyba, że tak.
No, a szkoda, że Onilów nie ma. Fajne interesy z nimi były.
Nie wiem, nie miałem styczności nigdy.
No, bo ty jeszcze srałeś w pampersy. W sumie nie, nie srałeś w pampersy. Kurwa! W sumie...
No, ty za to kupiłeś paczkę chipsów i tam wygrałeś prawko, to wiesz.
No. A kurwa, widziałeś, jak ty jeździsz?
No, wiesz co? Licząc ile ja słupów zaliczyłem, a ile ty, to lepiej się nie wypowiadać.
No właśnie, więc cicho bądź.
W twoim miejscu.
Aha. Dobra, kurwa.
Nie krzycz, człowieku.
Teraz... Ja nie krzyczę, ja gadam.
Niech będzie.
Jakbym miał krzyczeć, to by było głośniej.
Ta.
Ty jakieś auto sobie ogarniasz? Mark? Czy...
Ja? No coś kombinuję, ale nie wiem, szczerze. Motor mi sprzyja, nie powiem, że nie.
Ja... Porsche już sobie nie pojeździsz, bo jest sprzedane, więc...
No przykro mi. Automatem nie zamierzam jeździć.
No w sumie...
A mówiłeś coś ten, mówiłeś coś o tym, Mark, o tych samochodach. To może tam byś po prostu podjechał i byśmy przy okazji kupili jakieś auta dla młodziaków.
A no.
Bo tam jacyś młodzi, Robert mówił, że ogarnął jakiś młody. Po prostu im byśmy auta kupili. Jakieś takie nawet szroty i przemalowali na niebiesko. No i ty byś sobie może jakiegoś kupił suwa albo co tam chcesz.
No to już od was zależy, czy dziś to ogarniamy, czy jutro.
Mogę tam zadzwonić do paru osób. Ze szrota. No co to kurwa ma być? Jaka dziwka jebana jedzie pod prąd kurwa na autostradzie jebanej.
A słyszałeś o czymś takim jak kierunkowskazy?
No kurwa, tak, ale po chuj.
Debil.
Dobra, jesteśmy już blisko.
No ale gdzie, po prawo, po lewo?
Po lewo, ale my nie wjedziemy tamtędy, bo jesteśmy od razu przy tym domu.
Ten hangar po prawo?
Widzisz tamten dom?
Który? A ten po lewo.
No ten po lewej.
A no i tam, okej.
No to tam. Tam Onilowie mieli główną bazę, tak powiem.
A dobra, ale to wchodzimy od jednej strony, czy od kilku? Ile tam jest wejść, czy coś?
Jest z przodu i tyłu, może jak się wespiesz to z balkonu.
To nie wiem, jak to robimy, a przydałoby się też ustawić jakoś ten samochód może. Czy oni tam są w ogóle w środku? Pewnie są.
Kurwa, raczej są. Dobra. Wysiadać.
Biorę pistolet.
Już.
Przeładujcie sobie.
Ja mam przeładowane zawsze.
Lepiej sprawdzić dwa razy, pamiętaj.
Na górze jeden.
Odwalamy go od razu, czy nie?
Możesz.
Już.
No to się wpierdalamy.
Ale powoli może, bo nie znamy tego domu.
No to dobra, ja mogę tyłem polecieć.
Kur...
Radeczek swoją drogą.
Ty tyłem, miałeś tył osłaniać.
No wiesz co, dopiero co przyszedłem.
A, bo ty tyłem ten, myślałem, że tył będziesz obstawiać, a nie do domu wchodzić.
No wiesz co, ja od tyłu wolę.
A wolisz od tyłu, rozumiem.
Jakkolwiek to brzmi. Skup na strzelaniu, a nie na śmierć.
A, za tobą, za tobą.
Kurwa.
Idę na dół, zobacz.
Pistolet mi się zepsuł, wymieniam.
To brzmiało jakby kurwa. Dźwięk umierania niektórych osób jest dziwny. Ten brzmiał, jakby miał się wysrać.
Czysty, ale wyposażony nieźle.
Nie wiem. A bo to piwnica sprawdź, tu jest jakaś piwnica, czy który dół?
No jest tu piwnica, powiedziałem, że schodzę na dół.
A. Myślałem, że to na górze, a nie wiem.
Opa, o kur...
Co? Co tam znalazłeś?
No wiesz co, dużo rzeczy do robienia kokainy.
O kurwa.
No a wiesz, jakie to jest drogie?
No to zapakuj do kartonu.
To dobra, to schodzę na dół.
Ale rudera, ty.
No fajna.
Góra chyba czysta już.
Chyba, nie wiem. Więc ich matka nie miała.
Balkony sprawdziłem, więc prawie wszystkie. Okej, widzowie. No co? Nie mamy nic już. W kuchni.
Pomoc? Coś?
Ile tu rzeczy, kurwa!
Gdybyś widział poprzedni, kurwa, magazyn.
Ty!
Nie wiem, słyszałem, że został spalony.
A to taki bonus im dałem.
Tyle. Co? Ciekawe.
Zostaw niektóre butle, to się to podpali pierdolnie i nie będą mieli magazynu.
Ja wziąłem wszystko, co mogłem, ci zaraz plecy pierdolną.
Ale gdzie jest ten magazyn? Są ślady krwi. Ślady ten.
Dobra.
A, to tu.
Poprzedni jeszcze, z poprzedniego magazynu kilka bomb sobie zabrałem. O kur...
Ładuję do auta to wszystko, tylko maniakiem napierdalać to.
Kurwa, ona strzeli. Bierz to, podkładaj i wysadzamy to.
Dobra.
No to siedzę w aucie jak coś.
Dwie bomby wystarczą.
Czekaj, bo odcięli na wejście.
Skąd ty masz bomby?
Poprzedniego magazynu od Lostu.
Chyba, że tak.
Kurwa, jakiś męski głos miała ta baba.
Dawaj, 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 szybko.
Zaraz piękne będzie się wszystko palić, lepiej uciekać.
A tak.
Dobra, na ośkę. Kurwa! Ja wiem, że to wygląda, że nic nie płacimy za tę naprawę, ale kurwa nawet dużo płacimy.
Mnie tam mało liczy.
No ja powiem tyle, że żelazny Max to spartoli każdą robotę.
To nieźle, to nieźle dość.
A, wypierdolił się ten. Bardziej ta. W sumie nie znam kurwa i zaimków tej kreatury, kurwa mać.
O!
Ja pierdolę!
Kamyczek, dajcie spokój.
Kurwa, kamyczek! Może od razu kamień nerkowy, kurw.
Przepraszam, głaz. Tak, jak masz, to smacznie.
Oj, wypadło.
Co ci wypadło? Kamień nerkowy?
Gumowe jabadło!
<laughs> Ja pierdolę zawieszenie.
Jebać zawieszenie na mory prędzej.
Kur...
Myśleliście kiedyś, żeby tak rozwinąć gang?
No, a myślałeś tak, żeby pojechać pod jezdni, a nie po drodze?
Zara my będziemy niedorozwinięci przez to, że kurwa się wypierdolimy i będziemy jak Stephen Hawking.
Na jezdnię, no.
Niektórzy już są.
Co?
Co?
Co? Strzelić ci mam?
Myśleliście, żeby... Ale ja nie powiedziałem o tobie.
Pysk? A. Zamknij mordę.
Myśleliście tak, żeby kiedyś rozwinąć gang? W sensie, że zrobić jakieś takie oddziały, na przykład w Sandy, w Paleto. Tak jak na przykład Marobunta ma tam w San Fierro chyba.
No można, można.
Jak masz gotówkę, to wszystko można.
No. Nawet można bo Sinersi chyba się nie rozpadli w wszystkich krajach.
A ja nie wiem.
A to byli oni w krajach któryś? Myślałem, że tylko w Los Santos.
No właśnie się sam zastanawiam, ja pierwsze słyszę.
No... No Sinersi Nie wiem, czy wiecie, ale Sinersi są tutaj lokalnym gangiem, co nie, ale też była próba, wysłali tam kilku człowieków do Liberty i słuch o nim zaginął, może rozwinęli się tam.
Ja nie byłem długo w gangu, ale...
Nie wiem, trzeba by było popytać kontakty jakieś.
Albo nie. Albo ich zawinęli do worków czarnych, nie wiem.
No, dwie opcje, kurwa. Albo jeszcze żyją, albo nie żyją. Raczej żyją, ale odeszli od gangu, kiedy usłyszeli ten, co się stało.
A no w sumie tak mogło być.
No. Ale jakby się tak z nimi skontaktować, czy jakiś żyją, kurwa, to wtedy może coś by tam porobili.
A właśnie Mark, bo ty wiesz coś, czy...
Czekaj, ale nawet jeśli żyją, no to są w więzieniu.
Znaczy zależy, bo niby zrobili łapankę, ale tutaj na dzielnicy w Los Santos.
No właśnie, wiesz coś, Mark? Bo z tego co wiem, to... No wyłapali wszystkich, bo się wysypał ten medyk. Jak mnie zamknęli tam, policjant mówił, że się medyk wysypał. Ja dałem im informację o Bladesach policji i mnie puścili na chwilę, później do więzienia. A tak to nie wiem, medyka w sumie w więzieniu nie widziałem, więc nie wiem, co się z nim stało.
No tak, medyka nie
A
Kurwa, czekaj, o kim?
było w więzieniu, to nie żyje.
O kim powie... Czekaj, o kim kurwa dałeś informację policji?
o Bladesach.
I ty jeszcze kurwa żyjesz?
Znaczy, no to dałem jakiemuś policjantowi, ale ten policjant chyba nie wiem, czy coś z tym zrobił, czy nie.
Cześć, że masz kurwa głowę na karku, człowieku.
Znaczy, bo to było tak, że najpierw dałem te informacje, dałem Aidenowi odnośnie jakiejś tam walki na co walczyłem kiedyś i później przestałem walczyć, to dałem informację Aidenowi i Aiden tam wjechał i coś tam porobił, nie wiem, chyba pozałatwiał tam chyba wszystkich, czy coś tam po prostu porobił. No i oni już tego miejsca nie używali, więc dałem policji ich stare miejsce, więc no.
Kurwa, ale ty wiesz, że zawsze jest większa kurwa szycha, która tym przewodzi.
Witam.
Znaczy, to wiem, ale teraz już nie ma.
Zamknij mordę.
Chyba.
Ale co ty kurwa? O co wam chodzi?
A ja nie, taka.
Albo się sprzedał ten na Bladesów. Kojarzysz?
To.
A co, masz coś do Bladesów, że co, że liżesz im dupkę?
Teraz ich już nie ma chyba. Tego co Aiden mówił.
Nie ma. Nie.
Załatwił.
Kurwa, pamiętam, że kiedyś byli kurwa z jednej z większych kurwa organizacji.
No nie wiem, co to są, nie
Tyle
Jedno
pamiętam.
pamiętam.
pstryknięcie palca i nie ma ich już. To czy tacy wielcy, to oni nie byli.
No, pamiętam, że też lekko, nie wiem, się dali dupy, zrobili jakiś sojusz, który nie był w ogóle im kurwa opłacalny i chuj. I byli kurwa jakąś, nie wiem, pod jakimś wielkim kurwa wpływem jakiejś innej organizacji, chuj wie jakiej. Ale wiem, że ta organizacja kurwa wszystko rządzi. Ja pierdolę kurwa.
A ty się obmyj z tej krwi.
Ta, spoko, no spokojnie.
No.
Ja.
Dobra, to auto jest gotowe, czy nie?
No.
To jutro jak pójdę zobaczyć, jutro też mam wyścig, więc jak będzie jakieś gówno, to zmieniam mechanika.
O kur... Albo mechanik dostanie w pysk.
To też i wtedy go zmienię. A ty gdzie idziesz?
<laughs> Ja z tobą, zobaczyć.
A ja jutro jadę zobaczyć, nie chcę się teraz.
A, to nie chyba.
Wejdzie tutaj ten? No co jest?
To się widzimy jutro ten, na mechaniku.
Ta, na mechanika podjadę.
Dobra.
Dobra widzowie, w następnym odcinku zobaczycie efekty pracy Maxa i Roberta. Nie wiem, co to będzie. Jak to będzie różowe, to nie wiem. To jedne im. Ech. Jutro mamy wyścig widzowie, więc też zobaczymy, jak ten samochód jedzie. Mam nadzieję, że dobrze, bo no samochód wygląda mocno. Nie wiem, do kogo należał wcześniej, no ale był jakiś taki czarny, LEDy chyba też miał jakieś, albo nie, już nie wiem nawet. Nie, LEDów chyba nie miał, ale był czarny, no i ten silnik też wygląda na taki, który był robiony, było coś z nim robione. No i tak samo te progi, to wszystko, ten. No ciekawie to wygląda, no ale to zobaczymy widzowie, jak to będzie wyglądać. Więc co? Wszystkie linki macie w opisie, zapraszam do subskrybowania, komentowania oraz lajkowania. No i co?
Bez zbędnego przedłużenia. To jest początek odcinka. No i co widzowie, to by było na tyle. Siema.